Jestem S G S, wyszłam z kanału, na moim kanał, dzisiaj mam World. Przepraszam, Boże. Niestety nie wszystko wyszło tak, jak miało być, więc historia dzisiaj będzie, ale parter się niestety zresetował, więc nie, nie wygląda tak, jak my go robiliśmy. Jest tam kilka modyfikacji, więc no, zapraszam was na historię. Hmm. No przesunie się, ubieram się za chwilę. Dobra, dobra. Tylko muszę wziąć... Co ja w sumie miałem wziąć? Nie wiem w sumie. Dobra, ja idę, pa. No pa, pa. Przy okazji obudzę dzieci. Mhm. O. I wyglądam super. Może ta? Nie. Ta. O, w niej wyglądam super, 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 dup, super. Mhm. O. Nie. Nie, no nie po co. Jeszcze nie zjechałaś? No, winda się zacięła. Jak się zacięła? Hmm. Dobrze, idę obudzić dzieci. Dobra, dobra, ja idę do, do tego. No, do pracy. Dobra, dobra. Dzieci, hej, dzieci, dzieci! Dzieci, a. A. Hania, ja jestem taka śpiąca. Dobrze, dobrze, no. No i torba jeszcze kilka twoich rzeczy. Ech, to nie... Gdzie jest twój brat? Możesz mi powiedzieć, gdzie jest twój brat? Nie wiem, pewnie gdzieś znowu polazł. W ogóle co mnie to ma obchodzić, że gdzieś sobie poszedł? No poszedł jak zwykle sobie gdzieś pewnie. Jego brudne ubrania. W sumie nie brudne, bo czyste. A to co? A, to to moja lampka, zostaw mamo. Mhm, dobrze, dobrze. Lampka. O, jakaś śpiąca jestem. A czemu ty masz plecak założony? Już gotowa jesteś do, sz- do szkoły? Tak, tak, ale tą bluzkę ona miała pójść do prania. Co? O, hmm, już się przebiorę. Dobrze, dobrze, to się przebierz, a ja porozmawiam z twoim bratem. Mhm, mhm. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu jestem, w łazience byłem. Dobrze, dobrze. Przebierz się natychmiast. Mamo, dlaczego? Nie będziesz wchodził w takich ubraniach do szkoły. To znaczy nie, że coś, ale po prostu dzisiaj jest w miarę ciepło. Dzisiaj w sumie jest bardzo ciepło. Dzisiaj jest ponad, dzisiaj jest dwanaście stopni, więc się przebierz w coś innego, a nie w tym się już spocisz tylko. Dzieci, dzieci, no wstawajcie. Nie, w co by się tu ubrać? Coś lżejszego. A, tak, w sumie może być. Tylko to muszę zdjąć. A może tą bluzę jakąś? Zwykłą bluzę taką.
Nie wiem, wyglądam w tym jak... W sumie muszę sprawdzian poprawić. Może dzięki temu jakaś pani mnie przełaskawi, że się ładnie ubrałem czy coś. <laughs> No dobra, muszę się w coś ubrać. No to co by się tu ubrać? Jakieś cieplejsze ciuchy. W sumie nie cieplejsze, bo dzisiaj jest jakaś bluzka i spodnie. Wyjdź z tej łazienki, a nie tak stoisz. Dobra, no. E, może to jakąś inny. Hmm. Nie, to mnie ma nie wypuści do szkoły coś. A, tu mam same lekkie ubrania. Tu sukienki. Aha, czyli to są moje wszystkie długie ubrania, jakie mam. No to chyba to jest dobre, tylko opaskę zmienię sobie na inną. E, ta żabkowa będzie dobra. Czy może w ogóle dzisiaj nie będę zakładać, czy może? Nie, dzisiaj w ogóle. Mm. Albo w sumie. O, wiem. Tu będę miała moje opaski. Raz. Dwa. Może tą? Czy może lepiej żabkę? Nie, no z żabce dobrze wygląda, muszę wezmę, bo fajnie w ogóle się w niej czuję. Lepiej niż tak inaczej. To ładnie wygląda. No. Ech. Jesteśmy gotowi. Ech. No dobrze, dzieci. Czemu jeszcze nie jesteście ubrane ani nic, skoro nie śpicie? Chodźcie tu, chodź. O, tu bluzka z długim rękawem. Wszystko ładnie. Ech, no dobra. Ja się tą gotowa. No, teraz ciebie trzeba przebrać. Czy to twoja bluzka? Z krótkim rękawkiem jest przecież. Dobra. Jakąś ładną... O, tu będziesz myszką. Tak, chcę być myszką Miki. Będę myszką Miki. To znaczy, to chyba jest bardziej Jerry. Sama Jerry'ego. Jej, wezmę tylko żółwika. Ej, ale żółwik jest mój, nie, bo mój. Ech. Na razie to, to żółwik idzie do torby, skoro mam was do przedszkola odprowadzić. No dobrze. Mama, czemu nie ma żadnej normalnej torby, tylko masz jakąś na zakupy? Ona nie jest na zakupy, to jest zwyczajna, normalna, podręczna torba. No zejdź. Ech. Idziemy, idziemy? Dobra, jedziemy na dół. Ech, dobra, jesteśmy. Teraz wam pokażę, jak tutaj zrobiłam. Tutaj za bardzo nie zmieniałam, mam nadzieję. I dodałam welcome home, w sumie bez home. No i takie fajne, jak mówiłem, tutaj w takich fajnych szklanych tych, tylko nie wiem, to było chyba szklane. Hej, tutaj taki fajny. No, dobra. Ech, dobrze, dobrze.
Dobra, buty zawiążę. No, I Belek! <laughs> Ej, ej, uważaj, uważaj. Dzieci, uważajcie, bo do basenu jeszcze wpadniecie. Nie wpadniemy. <laughs> To gdzie ona jesteś? Gdzie ty jesteś? Du, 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 du. Pop, pop. Kto tam? Ja pata tam. A! Mamo, on mnie goni. Przecież bawicie się w berka. Nie, my się bawimy w bereczka. Mhm. Dobrze, dobrze, co za różnica. Ech. Dobra, dzieci, idź. Ja jadę rowerem. Nie, bo ja nie jedziecie rowerem. Jedziemy normalnie autem, bo jest chłodno. Ej, jaka jest zmęczona. Ech, nareszcie w domu. Dzieci, chodźcie. Idę, mamo. Idę, idę. Chodźcie, dzieciaki, małolaty, chodźcie. Ech. No, i buty rozwiązane. Ech, mam nadzieję, że jakiś ciepły obiad na nas czeka. Kochanie. No ja tu zaraz nie wytrzymię. Nie wytrzymię i zaraz wyskoczę i pojawię się obok. Albo za. Gdzie jest obiad? No spokojnie, spokojnie. Hamburger. <laughs> Wiadomo, że to powinien być hamburger. <laughs> Hamburger? Zrób coś do jedzenia, a nie hamburger. Mam zamówić maka? Nie, miał być obiad. Zrobiłam kotlety. A, no tak. A, dobra, to ja już robię obiad. <laughs> Muszę sobie jakiś film i będę sobie go oglądał przy okazji. Czemu tego się tam nie da włożyć? Dobra, niech sobie będzie. <laughs> Hehehe, zrobię sobie jakiś obiad. Ech, dobrze. No dobrze, dzieci. Jak było w szkole, w przedszkolu? No, w szkole całkiem fajne to takie liceum ogólnokształcące czy coś. Ech, kurczę, jaka głodna jestem. Zjedzmy lody. Nie, nie ma żadnych lodów. Nie ma i nie będzie. Mamo, co tu się, co tu się oddziało? Zobacz, jakiego ładnego tego narysowałam. Pieska. Tak, tak, już widziałam. Dobrze, teraz idźcie już się dzieci pobawcie u siebie w pokoju. Dobrze. Ech. No dobra.
Ja sobie pogram na telefonie. Jak zwykle wszędzie się chodzę. Mamo, pomóc ci w czymś albo coś? Nie, kochanie, dobrze, nie, nie. Dobrze, ja pójdę sobie na, e, na podwórku. Mamy tylko do przepisania, mam do kończenia tylko coś, bo e, mieliśmy zadanie z biologii, mieliśmy zacząć coś robić na lekcji, kto nie dokończył, miał zrobić w domu. Ja tylko nie dokończyłam e, ostatniego pytania, więc pójdę zabić sobie tym. No dobrze, dobrze, idź. Chociaż jedna taka, ja sobie w tym czasie chociaż trochę odpocznę. Jak to miło, fajnie. Ach, drzwi jak zwykle nie zamknąłem. Drzwiczki. Hmm. Matma to była nie, biologia. Biologia, biologia, biologia. Nie rozumiem, dlaczego zeszyt... Dlaczego podręcznik od biologii jest w kolorze niebieskim, a nie na przykład w zielonym. Zielony bardziej pasuje do szkoły, ale okej, przynajmniej bardziej pasuje do mojego stylu. Eee, tu, długopis. No dobra. I co to było? A, tak. Dokończyć e, twierdzenie. Tak. Kasia kupiła siedemnaście pomarańczy. Tak? A, czyli e, to będzie grzyb, protist i... O, tak, budowa pantofelka chyba to powinno... A, tak, coś z budowy pantofelka. O, gotowe. I super, mogę sobie teraz pograć na telefonie. Mm, dobra, to, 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 to. O, cześć Paula, no super. Ogólnie byłam dzisiaj pierwszy dzień w szkole i żałuję, że cię nie było. Wiesz, że oni mają tak jak w tych amerykańskich filmach, takie szafki, takie ogromne. Mm, naprawdę. No, dobra, no. To ja kończę, pa. Wiem, dzisiaj taki krótki odcinek, jedenaście minut. E, na razie za bardzo w sumie nie mam pomysłów, jaki by tutaj odcinek nagrać. W sumie wiem, jaki będzie następny. I przygotujcie się na szkołę. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!